Jeżeli szukasz działki budowlanej, to ten odcinek może Ci się przydać. Ale jeżeli masz już działkę i jesteś na etapie projektu, to tym bardziej ten odcinek może Ci się przydać. Będzie o tym, jak wykorzystać działkę, żeby stworzyć funkcjonalną i jakościową przestrzeń w Twoim domu. Zapraszam. Dzień dobry, cześć. Nazywam się Maria Bladowska, jestem architektem, a to jest podcast Dom według Ciebie, czyli podcast o wszystkim, co dotyczy planowania Twojego przyszłego domu. Cokolwiek może Ci pomóc, żeby Twój projekt był lepszy, tutaj to znajdziesz. Tak jak Wam zapowiadałam tydzień temu, dzisiejszy odcinek będzie o układzie funkcjonalnym. I być może się spodziewaliście, że będą tutaj funkcjonalne tipy, jakieś takie podpowiedzi, ale nie, będzie coś ważniejszego. Opowiem Wam dzisiaj i też opowiem Wam za tydzień, dlatego że podzieliłam ten odcinek, opowiem Wam, jak patrzeć na swoją działkę. To będą takie podstawy. To będą takie rzeczy, które Wam pomogą wybrać działkę, jeżeli jeszcze jej nie macie, a jeżeli już macie działkę, to pomogą Wam w ocenie, w jaki sposób usytuować budynek na działce. Jeżeli planujecie współpracę z architektem, to wtedy będziecie wiedzieli, czego się mniej więcej możecie spodziewać, w jaki sposób patrzeć na ten swój projekt i czego oczekiwać. A jeżeli szukacie projektu gotowego, no to bardzo Wam pomoże ten odcinek i kolejny, i w ogóle te odcinki o koncepcji w ocenie, czy dany projekt nadaje się w ogóle na Waszą działkę. Bo jedna rzecz to jest to, czy projekt Wam odpowiada, wiecie, w zakresie układu funkcjonalnego, ale druga rzecz, równie ważna, to jest to, czy budynek dobrze siedzi na działce, czy jest rzeczywiście do niej dopasowany, czy budynek i działka stanowią, że tak powiem, jeden organizm, bo to tak funkcjonuje. Tak samo jak dom sam w sobie jest całością, te wszystkie pomieszczenia, one są połączone, tak samo dom jest połączony z działką, bo po prostu powstaje w określonym miejscu. I właśnie od tego chciałam zacząć, że to usytuowanie budynku na działce, no to jest podstawa, najważniejsza rzecz. Jeżeli budynek będzie źle dopasowany do działki, no to raz na zawsze stracicie swoją szansę. I wierzcie mi, że takich domów jest wiele. I ja to bardzo widzę, analizując projekty domów, które są na przykład już w budowie. I już jest za późno na gruntowne zmiany. To jest zbyt kosztowne, a budowa jest no, bardzo stresująca. <laughs> Nie, nie ma się co oszukiwać. Nie ma miejsca na to, żeby stwierdzić, że burzymy, tak? Obracamy dom o sto osiemdziesiąt stopni na przykład, żeby było lepiej. Nikt się na to nie zdecyduje. Albo mało kto. Więc ja nawet tego nie proponuję. Widząc to, i też widząc właśnie, jak mało brakowało, żeby ci inwestorzy mieszkali w domu dobrze zaprojektowanym, no to po prostu chcę was ostrzec. Jeżeli jesteście na początku swojej drogi, no to może was to ominąć. Możecie po prostu mieć dobrze zaprojektowany dom. I tego wam serdecznie życzę. I tak jak zawsze wam powtarzam, to nie jest kwestia pieniędzy. Możesz mieć mały budżet na dom i mieć fantastyczny dom, a możesz mieć duży budżet na dom i po prostu, no, tak jak mówię, <laughs> wiele stracić. Są osoby, które budują dom jeszcze raz z różnych powodów, ale między innymi dlatego, że no, budynek był wcześniej źle zaprojektowany. Ale pytanie do ciebie, czy ty chcesz, żeby to była twoja droga? Zwłaszcza jeżeli masz już na przykład dobrą działkę. No więc właśnie ta działka. Dobra działka z jakimś pięknym widokiem albo zwyczajna działka, jakich wiele. Każda działka ma ogromny potencjał. I to może brzmieć jak pusty jakiś frazes, ale tak naprawdę jest. Jeżeli jesteście na początku swojej drogi z planowaniem budowy, przed wami jest czysta kartka, no to naprawdę możecie wszystko. A przynajmniej wszystko w pewnych ograniczeniach. Co was ogranicza? Ogranicza was po pierwsze prawo miejscowe, czyli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego albo decyzja o warunkach zabudowy. Po drugie, ogranicza was wasza działka i po trzecie, ogranicza was wasz budżet. Dodatkowo architekta, który będzie dla was projektował, jego ograniczają też wasze potrzeby. Więc to jest taki punkt czwarty w nawiasie. I wspominam o tym dlatego, żebyście mieli świadomość, że jeżeli idziecie do architekta, no to on musi poznać wasze potrzeby tak w miarę możliwości szczegółowo. Im więcej mu powiecie, tym lepiej i dobry architekt będzie chciał was jak najwięcej wysłuchać po to, żeby stworzyć projekt domu naprawdę dla was, pod was. A z kolei jeżeli szukacie projektu gotowego, no to sprawdzenie potrzeb, ono się odbywa mimochodem. No wiadomo, po prostu szukacie tego, co wam pasuje. To, co może być z tymi potrzebami pułapką tutaj przy projekcie gotowym, no to to jest to, że możecie nie zauważyć, że projekt na pierwszy rzut oka wygląda, jakby odpowiadał waszym potrzebom, ale mógłby je spełniać lepiej. No ale też do tego dojdziemy jeszcze w kolejnych odcinkach. Dzisiaj mamy temat działki i z tych trzech ograniczeń, o których mówiłam, czyli prawo miejscowe, działka was ogranicza, czyli warunki terenowe i budżet, to dwa dotyczą działki. I o przepisach miejscowych już jest odcinek, a nawet dwa odcinki i tam was zapraszam. To są odcinki dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty.
A o działce będzie dzisiaj. I wybrałam sobie takie dwie rzeczy, które ograniczą Wasz projekt pod kątem architektury, pod kątem układu funkcjonalnego. I to jest nasłonecznienie i to jest relacja wnętrza i zewnętrza domu. Są oczywiście inne rzeczy, które czasami no bardzo ograniczają zabudowę. Na przykład właśnie te wspomniane przeze mnie przepisy miejscowe, dopuszczalne linie zabudowy i tym podobne, ale też jakaś infrastruktura sieci, które przebiegają przez działkę. Oprócz tego jeszcze ograniczyć Was może ukształtowanie terenu, to jest czasami bardzo konkretne ograniczenie, ale właśnie dzisiaj o tym nie będzie. Dzisiaj będzie o nasłonecznieniu i relacji wnętrza i zewnętrza. O nasłonecznieniu będzie dosyć krótko, dlatego że o tym są już odcinki. To jest piąty i szósty odcinek podcastu, więc zachęcam Was właśnie, żeby też tych odcinków posłuchać. A z kolei dzisiaj dłużej poruszę ten temat relacji wnętrza i zewnętrza domu i opowiem Wam o takich trzech narzędziach projektowych, żeby stworzyć te relacje wnętrza i zewnętrza. Czym się posłużyć w projekcie, żeby te relacje stworzyć jak najlepiej. Także po kolei. Jeżeli chodzi o nasłonecznienie. Ten temat już się przewijał w innych odcinkach i jeszcze przewijać się będzie, dlatego że jest bardzo ważny, jest kluczowy. A to, co dzisiaj Wam powiem na temat nasłonecznienia, to żebyście zastanowili się, jak chcecie się w Waszym domu czuć. Tak na serio. Pomyślcie o wnętrzach, które Wam się podobają, może u znajomych, może z wakacji. Chodzi mi o to, żebyście w Waszym doświadczeniu poszukali, czego chcecie. Nie będziecie pewni, czego chcecie, tylko na podstawie swoich wyobrażeń. Jest potrzebne jakieś doświadczenie. To może być też negatywne doświadczenie, czyli wiecie, jak nie chcecie, ale w tym przypadku jednak to pozytywne doświadczenie jest łatwiejsze do przełożenia na projekt. Pooglądajcie sobie zdjęcia, ale zdjęcia, a nie wizualizacje, wnętrz salonów, kuchni, jadalni. Nie ma znaczenia styl, czy wam się podoba, czy nie. Po prostu jak czulibyście się w danym wnętrzu. I przede wszystkim zwróćcie uwagę, jakie tam jest światło. Z mojego doświadczenia e, najlepiej doświetlone wnętrza to są wnętrza od strony południowej, gdzie jest dobra ilość okien, dobra lokalizacja tych okien, no to te wnętrza są takie najbardziej zapraszające. I my chcemy w takich wnętrzach przebywać, bo wydziela nam się serotonina, jak jesteśmy w jasnym wnętrzu. I o tym mówiłam w odcinku o zdrowiu. Patrząc na zdjęcia, widzimy to światło, widzimy to ciepło, tę energię od słońca, bo to przywołuje nasze wspomnienia i nasze doświadczenia.
Także to Wam polecam. A jak już poszukacie, powspominacie, to niech to będzie baza dla Was pod Wasz projekt. Taki cel, do którego będziecie dążyć. Znając cel, nawet na tych zdjęciach, łatwiej Wam będzie podejmować decyzje projektowe, no bo pamiętajcie, że decyzje projektowe też będą polegały na tym, żeby z czegoś zrezygnować. Projektowanie, oczywiście w zależności od różnych czynników, między innymi właśnie działki, projektowanie to często jest sztuka kompromisów. A jak będziecie mieli cel, to ten cel Wam ustali priorytety, których też to priorytetów będziecie musieli pamiętać, żeby się trzymać, no bo przed Wami właśnie będzie wiele decyzji, dużych decyzji i małych decyzji i można się czasami zakręcić i zapomnieć o tym, co było dla Was ważne. I widziałam to już wiele razy u inwestorów, że jak jest tego dużo, no to nagle się okazuje, że coś teoretycznie mało ważnego nagle urasta do bardzo dużej rangi. No i też swoją drogą od tego jest architekt, żeby Wam doradzić. Najlepiej będziecie się czuć w domu, gdzie pomieszczenia, w których przebywacie najczęściej, będą najlepiej oświetlone światłem naturalnym, czyli będą od strony południowej. Również strona wschodnia jest no, bardzo warta waszej uwagi, dlatego że poranek to jest ważna część dnia. On nas przygotowuje do naszego dnia. I jeżeli wstaniemy rano i pierwsze, co będziemy widzieć, to będzie światło, które nam doda energii, no to ten dzień będzie inny, niż gdybyśmy wstali, a tam półmrok. Na pewno to znacie. Dom bardzo wpływa na jakość naszego życia, no i trzeba to brać pod uwagę. Wracając do stron świata. Strona zachodnia to jest strona, która się najbardziej przegrzewa. To światło słoneczne tam jest takie najgorętsze. Latem naprawdę czasami jest problem, bo niektórzy mają na przykład we wnętrzu czterdzieści stopni. Więc ta strona zachodnia to jest strona, której albo lepiej unikać, albo zapewnić sobie dobrą ochronę przeciwsłoneczną. Z kolei jeżeli chodzi o stronę północną, no to tutaj można powiedzieć, że przez cały rok światło we wnętrzu jest podobne, dlatego że do niego nie dociera bezpośrednio słońce. I podałam Wam cztery kierunki świata, a na dobrą sprawę jest ich trzysta sześćdziesiąt, tyle ile jest stopni po okręgu, dlatego że działka oczywiście może być różnie usytuowana i to ma znaczenie, w którym kierunku jest zlokalizowany na przykład salon. Czy to będzie południe, czy to będzie południowy wschód, a może trochę bardziej w stronę wschodnią będzie ten salon usytuowany. I to ma znaczenie między innymi dlatego, że słońce w ciągu roku zmienia swoje położenie.
W każdym półroczu ta pozycja słońca na niebie nigdy nie jest taka sama. Więc może się okazać, że na przykład będziecie mieli jakiś pokój od strony północno-wschodniej i będzie w tym pokoju słońce latem, kiedy to słońce wschodzi o czwartej. Jesienią to słońce wam jeszcze doświetli to pomieszczenie o wschodzie, ale potem zimą już go nie zobaczymy. I to na przykład się aplikuje do kuchni, bo w kuchni byśmy chcieli, żeby słońce było z rana na przykład o siódmej, ale zimą czy późną jesienią, kiedy potrzebujemy tego słońca najbardziej, kiedy ono nam też potrafi dogrzać pomieszczenia z rana, zimą tego słońca nie będzie w tej kuchni od północnego wschodu, mimo że teoretycznie no jest ta kuchnia od strony wschodniej. I tak by można było przejść przez każde pomieszczenie. I polecam Wam szósty odcinek podcastu właśnie w tym temacie. A przejdę do kolejnego tematu, czyli do relacji wnętrza z zewnętrzem. I co ja mam na myśli? Wszystko to, co się wiąże z Waszym życiem w domu, ma odniesienie do zewnętrza tego domu. Będziecie żyć w konkretnym miejscu, na konkretnej działce, w domu wybudowanym na tej działce. Będziecie mieli zawsze jakiś określony widok, zawsze jakieś określone słońce. I sporo widzę sytuacji, w których dom nie jest zaprojektowany dla działki albo dobrany do działki. I jeżeli na taki projekt się zdecydujecie, to sprawi, że nie wykorzystacie tej swojej działki tak, jakbyście mogli, to po pierwsze, czyli nie będzie tak dobrze, jakby mogło być, gdyby tylko dobrze dopasować projekt, a po drugie, dom źle dopasowany do działki funkcjonuje gorzej. To, do czego Was zachęcam, to żebyście myśleli o swojej działce, że ona też jest waszym domem, że jest częścią waszego domu, że to nie jest, wiecie, powietrze, które otacza budynek plus trawa, no bo budynek powstaje na ziemi. Nie. Tak jak dom jest trójwymiarową przestrzenią, tak też działka jest trójwymiarową przestrzenią. I jeżeli tę przestrzeń dobrze zaaranżujecie, to to w ciepłe miesiące będzie coś cudownego. Dosłownie. Po prostu miejsce, w którym będziecie wypoczywać, które będzie ładowało wasze baterie, ale w zimne miesiące, wbrew pozorom, też bardzo widać te relacje wnętrza z zewnętrzem, no bo trudniej się wychodzi na dwór, ale można na przykład popatrzeć sobie na śnieg, będąc w ciepłym domu. Jeżeli będzie to zaplanowane, no to naprawdę będzie się dużo przyjemniej przebywało w domu. Albo będzie się lepiło bałwana na przykład na tarasie. I teraz jak do tego podejść? Trochę o tym mówiłam w pierwszym odcinku o koncepcji, czyli dwa odcinki temu, to był trzydziesty czwarty odcinek. I chodzi o to, że są trzy podstawowe narzędzia projektowe, żeby ten dom i działka funkcjonowały jako całość. I opowiem Wam dzisiaj o tych narzędziach właśnie A w kolejnym odcinku powiem, jak je zastosować i gdzie je zastosować. Pierwsza rzecz to jest bryła. Bryła tworzy przestrzeń. Dlatego, że bryła domu, ściany, strop nad podcieniem, one nam ograniczają przestrzeń, zamykają nam tę przestrzeń. I dlatego, jeżeli na przykład zrobimy w bryle domu wycięcie, na przykład podcień, albo też rzut będzie w kształcie litery L, albo T, albo U czy C, no to ograniczając w ten sposób przestrzeń na zewnątrz, tworząc kąty, na przykład literą L, ma-, mamy taki wklęsły kąt, no to my w ten sposób włączamy to zewnętrze do domu. Po prostu my bardziej czujemy, że ten kąt przynależy do domu, bo w taki sposób powstaje jakaś określona przestrzeń właśnie przez ograniczanie. I wtedy takie miejsce stworzone to jest dobre miejsce, żeby mieć stół, żeby mieć sofy, zadaszenie. I w ogóle my też podświadomie lubimy siedzieć w miejscu, kiedy mamy coś za plecami. Na przykład mamy ścianę. Wtedy możemy obserwować otoczenie przed nami i czujemy większą kontrolę sytuacji. To na takim podświadomym poziomie. Więc to, co się dzieje przy takim układzie, to jest to, że zyskujemy dodatkową przestrzeń w domu. Taki bufor między wnętrzem i zewnętrzem domu. Przestrzeń niby na zewnątrz, ale jednak trochę wewnątrz. Oczywiście zorientowanie takiej przestrzeni, gdzie będziemy spędzać czas e, względem stron świata, jest też bardzo ważne. Więc jedna rzecz to jest bryła, a druga rzecz to są otwarcia, czyli okna. I można spojrzeć na okna w taki sposób, jakby nie miały szyby. A co by było, gdybyśmy nie mieli okien, na przykład dużego przeszklenia w salonie? Mielibyśmy sam otwór. Więc mielibyśmy część zadaszoną domu i część niezadaszoną domu. Byłyby te przestrzenie fizycznie połączone, tylko że po prostu część byłaby wygrodzona ścianami, częściowo. I tak naprawdę w naszym odczuciu szyby są potrzebne, ale nie dla naszego odbioru przestrzeni. W pewnym sensie mogłoby ich po prostu nie być. W pewnym sensie, bo jednak jesteśmy świadomi tego ograniczenia, które tworzą szyby. Ale o co chodzi z tymi otwarciami? Słuchajcie, wszystko polega na tym, żeby otwarcia były w odpowiednim miejscu. Były w odpowiednim miejscu względem działki, czyli tej relacji wnętrza i zewnętrza, ale oprócz tego, żeby były w odpowiednim miejscu względem układu funkcjonalnego domu i też oczywiście względem elewacji, żeby ten budynek wyglądał dobrze z zewnątrz. Więc tutaj sporo trzeba zgrać. I ostatnia rzecz, to może nie jest odkrycie Ameryki, ale to jest taras. Taras łączy nam dom w sensie wnętrza i działkę w sensie zewnętrza. Taras jest buforem tak realnie, funkcjonalnie. Jest funkcjonalnie bardzo związany z domem, a jednocześnie jest funkcjonalnie związany z zewnętrzem. I teraz to wszystko złóżmy. Ukształtowanie bryły domu, otwarcia, czyli okna i taras.
Wycięcia w bryle domu, tak jak mówiłam, one są buforem między wnętrzem i zewnętrzem w naszym odbiorze przestrzeni, co jest bardzo ważne i bardzo wpływa nam na użytkowanie. I wycięcia w bryle tworzą nam przestrzeń również funkcjonalnie. Dalej mamy taras, rozumiany jako po prostu podłoga, utwardzenie tej przestrzeni, która już jest stworzona, który ma pewne granice. I ta przestrzeń, ona jest stworzona niekoniecznie tylko przez budynek, bo taras to są też pergole, różnego rodzaju ścianki, czasami ścianki przesuwne. I w złym projekcie taras po prostu jest utwardzoną nawierzchnią przed domem, bo właściwie jej jedynym atutem jest to, że nie siedzimy na trawie, bo na trawie powierzchnia może być nierówna, tylko siedzimy na płaskim, twardym podłożu. I nie do końca o to chodzi w dobrze zaprojektowanym tarasie. I ostatnia rzecz to otwarcia, czyli okna. I to wszystko funkcjonuje razem. Bez właściwego otwarcia my nie odczujemy, że na przykład nasz taras jest częścią domu. Jeżeli różnego rodzaju wycięcia w bryle będą we właściwych miejscach, otwarcia będą we właściwych miejscach i będą właściwie ukształtowane, jeżeli taras będzie we właściwym miejscu i też dobrze ukształtowany, to to wszystko stworzy dom taki, jaki powinien być nowoczesny dom. Czyli taki dom, w którym jego mieszkańcy i ich potrzeby są na pierwszym miejscu. A jakie to są miejsca, będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was przydatny. Jeżeli tak było, to będę Wam wdzięczna za komentarz, za ocenienie podcastu. Jeżeli chcielibyście więcej się dowiedzieć o projekcie domu, to zapraszam Was na mój Instagram, Dom według Ciebie. Jeżeli macie do mnie pytania, uwagi, to tam też możecie się ze mną skontaktować. A na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć!